zaskakującym, czy to jest temat, w którym czasami jesteście, bo ja pracując z różnymi osobami mam dosyć często słyszę właśnie to określenie obwiniania. Obwiniania, obwiniamy siebie, obwiniamy innych i ta formuła jest dla nas formułą taką obniżającą naszą energetykę. Dajcie znać, jak u Was jest z obwinianiem, czy w ogóle ten temat istnieje w Waszej przestrzeni. Obwinianie, czyli jak sami tak naprawdę siebie sabotujemy energetycznie. Będziemy o tym mówili i będziemy mówili o tym, jak z obwiniania przejść w akceptację. Jeżeli ktoś, kto mnie ogląda, nie wie, kim jestem, mam na imię, nazywam się Ewa Jurkowska, zajmuję się coachingiem, zajmuję się wspieraniem osób, które mają ochotę na zmianę. Wspieram osoby, które są zdecydowane na zmianę. Wspieram osoby, które mówią, że tak, ruszam do przodu. Biorę całą odpowiedzialność za siebie. I dzisiaj temat żalu, temat obwiniania, który jest, wiecie co, tutaj mi się coś rozłącza. Temat obwiniania, który jest bardzo mocno połączony z tematem żalu. Bo jest po prostu częścią poziomu żalu. Mówię tutaj o poziomach w kontekście poziomów według skali Hawkinsa. Dla mnie to jest bardzo ważne, ponieważ bardzo dużo pracuję na temat emocji i bardzo mocno wspieram się pracami doktora Hawkinsa. I teraz przypomnę tylko Wam, gdzie my jesteśmy z tym obwinianiem. Więc obwinianie to jest poziom żalu.
Poziom żalu, czyli 75 w skali Hawkinsa. I teraz jak ja bym chciała to Wam wyjaśnić? To nie jest zawsze tak, że jeżeli ktoś obwinia w pewnym momencie siebie, kogoś, to jest zawsze na tym poziomie. Czasami jest tak, że mamy gorszy dzień i tak się zadziewa, że obwinimy siebie. I to nie znaczy, że jesteś całkowicie na tym poziomie, ale to znaczy, że dzisiaj tak masz. Ale potrzebujemy też sobie zobaczyć, czym się charakteryzuje poziom żalu. I jest to poziom świadomości, w którym jest widoczny u innych osób, czy my odczuwamy ciągły smutek. Jest tam bardzo dużo przygnębienia, jest bardzo dużo takiego, wiecie, takiego męczennictwa, jak to mi jest źle, jak to mi jest niedobrze, jak ja się czuję fatalnie, jaka to ja jestem nieszczęśliwa, jaki jestem nieszczęśliwy. Więc to jest ten poziom, gdzie my też ciągle widzimy stratę. Mi jest źle, ja straciłam, ja mam w tym momencie sytuację trudną, ja cały czas narzekam. Czyli tak naprawdę cały czas jesteśmy skierowani oczami, że tak powiem brzydko, do dołka. Cały czas patrzymy w dół, nie patrzymy przed siebie, nie patrzymy w górę, cały czas patrzymy do dołu. I teraz tak, jeżeli my mamy taki permanentny stan odczuwania smutku, może to być wręcz taki stan odczuwania żałoby, odczuwania ciągłego niezadowolenia, no to trudno, żeby na takim poziomie coś dobrego nas mogło spotykać. No bo cóż dobrego może mnie spotkać, jeżeli ja cały czas narzekam? Jeżeli ja cały czas jestem osobą, która jest w takim stanie ubolewania nad sobą, nad swoim życiem. Więc tutaj, jak widzicie, nie może się nic dobrego zdarzyć, bo co się może zdarzyć, jeżeli ja jestem w takim nastroju? Co ja mogę przyciągnąć? Witam. Co ja mogę przyciągnąć? Kogo ja mogę przyciągnąć dobrego? Zauważcie, jeżeli mamy takie osoby wokół siebie, które cały czas narzekają, które cały czas są przepraszam, które cały czas są takie negatywne. Zauważcie, czy my w ogóle mamy ochotę się z tymi osobami spotykać, czy my mamy ochotę z tymi osobami rozmawiać, czy my mamy ochotę wyjść na spotkanie z taką osobą, wiedząc, że będzie ta osoba bardzo narzekała, wiedząc, że ta osoba powie, że jest niezadowolona. Gdziekolwiek byśmy poszli, czy to będzie kawiarnia, czy to będzie restauracja, czy to będą lody w parku, ta osoba zawsze znajdzie coś, z czym jest jej trudno. I tutaj jest taka, wiecie, potrzebna jest też taka świadomość, że my, owszem, potrzebujemy czasami porozmawiać z tą osobą i jeżeli widzimy, że ona reaguje, to możemy mieć nadzieję, że wesprzemy tą osobę, wiecie, w tym podnoszeniu jej. Natomiast jeżeli dana osoba nie ma na to ochoty, to pamiętajmy o tym, że my możemy działać emocjonalnie tylko ze sobą. Nie jesteśmy w stanie na nikogo, nie czytam czatu, ale mam tutaj jeszcze TikToka i mam jeszcze Facebooka. Ktoś pyta z YouTube, gdzie się patrzę. Więc wybaczcie, ale tak właśnie mam. No i teraz pytanie, czy zdarza Wam się obwiniać siebie? Najpierw siebie. I tutaj chciałabym usłyszeć od Was, może ktoś ma ochotę napisać, czy w ogóle jest w Waszej przestrzeni coś takiego jak co ja zrobiłam źle? Dlaczego ja tak zrobiłam? Dlaczego ja się tak zachowałam? Dlaczego ja się zachowałem? Dlaczego jestem osobą, która dopiero gdy analizuje po pewnym czasie, to mówi, a powinnam to, a powinnam tamto, a jeszcze mogłabym zrobić to, a jeszcze mogłabym zrobić coś innego. I teraz pytanie, czy macie takie myśli w swoim obszarze? Czy macie takie myśli, że obwiniasz siebie? A może masz takie myśli, że obwiniasz kogoś innego, bo ona powinna zrobić tak. A może On powinien zrobić tak. Ja wiem, że on powinien zrobić coś w określony sposób, a może ja powinnam zrobić w określony sposób, tak? Więc pytanie, dajcie znać, czy macie coś takiego w głowie, czy takie myśli są wokół Was, czy po prostu jest to tylko tyle, że słyszeliście o tym. Przepraszam Was. Niemożebnie tu jest gorąco. I teraz tak, co my możemy z tym zrobić, słuchajcie. Obwinianie siebie jest oddawaniem kontroli absolutnie. Obwinianie innych z kolei to jest oddawanie mocy tym osobom. Więc jeżeli ja mówię, że moja córka powinna coś zrobić, mój mąż nie zrobił czegoś i ja jestem na to zirytowana, to zostaje nam pytanie, gdzie ty w tym jesteś? Gdzie ty w tym jesteś? Czy ty w tym stoisz w postawie ofiary, czyli mówisz, ja jestem idealna, ja jestem idealny, a mogę za wszystkie czyny, mogę inne osoby, no że tak powiem, właśnie tutaj obwinić. I to, co jest ważne w postawie ofiary, ja nie biorę odpowiedzialności za to, co się dzieje, tak? I to jest najciekawsze w postawie ofiary, że postawa ofiary nigdy w życiu, nigdy w życiu nie będzie brała odpowiedzialności za siebie. A dlaczego? Dlatego, że tym się właśnie cechuje postawa ofiary, bo jeżeli ja uważam, że wszystko inne ma się dziać inaczej, to znaczy nie akceptuję rzeczywistości. Nie akceptuję tego, co się zadziewa. A teraz, jeżeli ja nie akceptuję, niech będzie, działań mojej córki, która jest dorosła, to znaczy To jest mój problem, to nie jest czyjś problem. Czyli obwinianie kogokolwiek innego to jest oddawanie mocy innej osobie. To jest oddawanie swojej energii innej osobie. Czujecie, o co chodzi? Co prawda dzisiaj wyjątkowo nikt tutaj nie pisze i nie mówi, że w ogóle ma obwinianie w głowie, że cokolwiek takiego u siebie ktoś zauważył. I pytanie, czy zauważyliście to, w ogóle ten proces, który absolutnie jest naszym ciągnięciem w dół. I teraz zobaczcie, co by się działo, gdybyśmy my zamiast obwiniania, niech będzie siebie, tak? Niech będzie obwiniania siebie, uznali, że my mamy ograniczenia, że my jesteśmy normalnymi ludźmi, że my nie jesteśmy ponad, że my nie jesteśmy idealni, że my nie jesteśmy ponad wszystkimi osobami, które w ogóle mogą w jakikolwiek sposób mieć ograniczenie. I jak wy się z tym macie? Czy ograniczenie jest